Siemaneczko, ja jestem Król Elfów i witam was w drugim odcinku z pokazówki F jeden dwa tysiące trzynaście. Dzisiaj będę chciał wam pokazać tory, tory klasyczne, może nie, ale bolidy klasyczne. Dwa, dwa wyścigi, jeden na sucho, jeden na mokro i tutaj również pokażę wam, jak wyglądają warunki pogodowe na tym torze. W sensie jak wygląda tutaj warunki deszczowe, jak to wszystko wygląda. No i ocenimy to, jak wygląda ten e, Classic Edition. No i może tutaj jakim bolidem, zastanówmy się, jakim tutaj się pościgamy bolidem. Mm, Williams z osiemdziesiątego, Lotus osiemdziesiątego szóstego, osiemdziesiąty ósmy Lotus, Ferrari mamy aż dziewięć, dobrze liczyłem? Chyba dziewięć bolidów, czy dziesięć. Yy, weźcie co, weźmy sobie Williams F W dwanaście. Ym, dla nietajemniczonych yy, jeździli tutaj Nigel Mansell i Damon Hill. I weźmy sobie Damona Hilla, bo jakoś tak bardziej yy, pamiętam tego kierowcę, chociaż chyba Nigel Mansell jest bardziej utytułowany, utytułowanym kierowcą. Mm, Brands Hatch i Jerez mamy jako tory klasyczne, ale my się na nich na razie nie będziemy ścigać, ponieważ no za bardzo ich nie ogarniam, w sensie nie pamiętam konfiguracji, więc sobie wybierzmy Włochy, Belgia, Węgry, Niemcy, a może weźmy sobie Kanada. Kanada, weźmy sobie Kanadę. Jest to tor również, który był w latach osiemdziesiątych, więc pasuje to. Pasuje mniej więcej to. Konfiguracja tego toru nie zmieniła się zbytnio. Różnica była jedynie w pit stopach. Kiedyś pit stopy się wyjeżdżało od razu na prostą, a teraz po prostu ścinamy pierwsze dwa zakręty, pierwszy zakręt i od razu wjeżdżamy w drugi zakręt. Widzimy, że do Classic Edition, czyli tych samochodów yy, z poprzednich lat, mamy taki nałożony filtr, yy, który poz-, pozwala się poczuć w latach takich starszych. Yy, Dzisiaj jeszcze, yy, gdy rozpoczynaliśmy w Ligę Uberta, mm, Master Game dał propozycję, aby wyszedł D L C z lat pięćdziesiątych. W sensie żeby był obraz czarno-biały i szło się ścigać. To by było naprawdę też fajne i ciekawe. Jeszcze teraz sobie zmienię jeszcze mm, ustawienia mm, skrzyni biegów, ponieważ mam teraz ustawione na łopatki, a ustawmy sobie na mm, zwykłą skrzynię. Oczywiście przód, tył tylko mam, nie mam szóstki, nie mam, mm, nie mam niestety Logitecha G dwadzieścia siedem, ale to też jest jakaś frajda. No i ruszamy, zobaczmy, jak to będzie wyglądał start. Wow, chyba już dwójka, czas na dwójkę. Start za bardzo nieudany. Zobaczmy, jak to tu będzie wyglądało. Mika Hakkinen przed nami, Gerhard Berger i Emerson Fittipaldi. Emerson Fittipaldi i Mika Hakkinen trochę za szeroko wjechali na tym zakręcie. Ale no, udało, czy uda nam się wyprzedzić Mika Hakkinena teraz na tym mm, trzecim zakręcie, bardzo trudnym czekanie, można powiedzieć. Emerson Fittipaldi tam chyba lekki kontakt z Mika Hakkinenem, ale do niczego tam niebezpiecznego nie doszło. Lekki kontakt z bandą. No i tutaj zbyt wczesne dohamowanie, może trochę za wcześnie, również zła redukcja biegów, słabe wyjście z tego zakrętu. No i tutaj Mika Hakkinen próbuje nas wyprzedzić przed tą kolejną szykaną za tym takim krótkim tunelem. Starty w tej grze zostały naprawdę poprawione, to mi się naprawdę podoba. Nie zyskuję aż tyle pozycji, jak to było kiedyś w dwunastce, że mogliśmy z ostatniej pozycji nawet dojechać na, do pierwszej trójki kiepskim bolidem i później tracić te pozycje, ale no tutaj jest to bardzo fajnie mm, urealistycznione. Y, możemy zyskać dwie pozycje i również y, systemu kierowni możemy użyć od razu, ponieważ koła nam się buksują. No i oczywiście to nie jest dobre i dla kół, i dla nas, ponieważ tracimy pozycję. No i więc może tutaj będzie często takie syndrom Webbera również może, będzie można zobaczyć. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w karierze i nie tylko, i w scenariuszu. To w scenariuszu chyba też będą, będą jakieś starty. Okej, pierwsze okrążenie przejechane, pierwsze zakręty, no całkiem ładnie. Bolidy się prowadzą całkiem bardzo nerwowo. Są one takie lżejsze, ale bardzo, bardzo nerwowe. Co jeszcze można zauważyć tutaj w tym nowo, jakaś nowość w trzynastce, no to nowością są na pewno te kolory, są one bardziej takie e, gorące, bardziej takie żywsze, ale również te słońce, te chmury. Spójrzcie, jak to słońce zagląda spod tych chmur, mm, prześwituje. E, wygląda to bardzo, bardzo, bardzo pięknie. Chmury również, ponieważ chmury, chmur w dwunastce w ogóle, że prawie nie było. A tutaj mamy chmurki, bardzo to pięknie wygląda. Ciekawe, jak to będzie wyglądało w warunkach zmiennych. Czy te chmury będą się tak jakoś tam przekształcać? Zobaczymy. Jedziemy drugie okrążenie. Mamy dwie sekundy straty do Emersona Fittipaldiego, Brazylijczyka, o bardzo dużych sukcesach w Formule jeden. Szósty jest Mika Hakkinen, Finn, który no dość trochę traci do nas.
Ściana mistrzów. Oj, tutaj za bardzo, za bardzo ścięliśmy tą szykanę. No, ym, moim zdaniem yy, wjazd na taką tarkę podczas wyścigu spowodowałby uszkodzenie zawieszenia. No, to właśnie w tej grze nie jest takie zbyt urealistycznione. No, nie jest to może symulator, ale no Codemasters mogłoby do tego dążyć. Mamy nasze przekrążenie minuta osiemnaście, osiemset osiemnaście. Same prawie że ósemki, jedynki. Trzy ósemki, trzy jedynki. Tutaj dojeżdżamy do Emersona Fittipaldiego. Czy uda nam się go dogonić, czy uda nam się go wyprzedzić? Lekki wjazd na trawę. Chyba nam za daleko odjechał Emerson Fittipaldi. Ale kończąc tutaj o symulacji. No nie jest to może jakaś symulacja. E, uszkodzenia właśnie tego typu, jak za bardzo wjechanie na taką tarkę, bardzo wysoką tarkę, powinno spowodować uszkodzenie zawieszenia, mimo że te bolidy z tych lat nie są jakieś tam mm, trwałe, nie są jakieś tam bardzo mocno, e, nie są bardzo mocne w wykonaniu i zawieszenie chyba powinno się uszkodzić. Zobaczymy, jak będzie wyglądało model zniszczeń, ale to właśnie mówię wam w ostatnim odcinku pokazówki. Teraz bardzo pięknie przejechana szykana ściana mistrzów, tutaj bardzo blisko Emersona Fittipaldiego, ale braknie nam chyba metrów, aby go wyprzedzić. Zajęliśmy piąte miejsce w Williamsie F W dwanaście. Najszybsze okrążenie minuta osiemnaście osiemset jeden. Poprawiliśmy czas o siedemset setnych, siedemnaście setnych. No i wygrał Michael Schumacher, Nigel Mansell, Gerhard Berger, Emerson Fittipaldi. No i my na pozycji piątej. Mm. Te wczytywanie również jest piękne. Jest to dobry pomysł. Menu. Menu w tym Classic Edition wygląda bardzo, bardzo pięknie. Jest to taki, e, można powiedzieć, trochę podobne w Gridzie dwójce, coś takiego było podobnego. E, tutaj to bardzo fajnie wygląda. Jest to tak bardziej, ten, ten garaż wygląda tak bardziej e, starodawnie. E, kim teraz jedziemy? Jedziemy teraz Ferrari, Michaelem Schumacherem. Zobaczymy teraz sobie warunki deszczowe. Na torze może, no właśnie, Grand Prix Belgii na torze Spa-Francorchamps. Sprawdzimy, jak wyglądają te warunki, ocenimy je. No i, no i na tyle to będzie w tym odcinku. Już yy, mam nadzieję, nie wiem, czy ten odcinek pojawi się w sobotę, czy w niedzielę, przed Ligą Berta. Yy, pojawi się od-, ostatni odcinek z pokazówki, a w poniedziałek pojawi się tryb scenariusza. Chyba że jeszcze jutro. Szczotka zapraszamy do gry, ale to nie, nie teraz. Mm, Jedynym minusem to jest to, że w tych klasycznych samochodach nie możemy ustawiać sobie e, setupów. Jest to jeden z niewielkich minusów. No chyba że w jakimś innym trybie, ale wątpię w to. Chyba że w czasówce. Możliwe, że tam będzie szło ustawić.
Startujemy z czwartej pozycji, przed nami jest Mika Hakkinen, Damon Hill i Nigel Mansell, czyli no całkiem tacy dość niebezpieczni rywale. Zobaczymy, jak to wygląda start, jak tutaj zrobimy start, czy będzie dobry, czy będzie kiepski. No chyba czas na dwójkę już. Tę dwójkę tutaj trzeba wcześniej wrzucać. No i trochę tutaj wejdziemy szerzej, żeby tutaj nie... Oj, tutaj, tutaj niestety Damon Hill chyba prawie, że co nie uderzył w Nigel Mansella. Za szeroko wjechał Damon Hill. Tutaj niewielkie zamieszanie na tym La Source. Gerhard Berger nas niestety wyprzedził. Prost po prawej stronie. Gerhard Berger będzie przed nami na Eau Rouge. Czy uda nam się go wyprzedzić po Eau Rouge na prostej Stavelot? Mm, bardzo dobre wyjście, ale tutaj Mika Hakkinen bardzo kiepskie wyjście z Eau Rouge, niestety stracił prędkość, ale udało nam się wyprzedzić i Mika Hakkinena, i Gerharda Bergera. Od razu przypomina mi się, przypomina mi się sytuacja z Ligi Beta, gdzie Master Game wyprzedził nas, mniej Kondiasza na prostej Stavelot. Po tym jak my e, o mało co nie zderzyliśmy się na Eau Rouge i nie zakończyliśmy wyścigu. Ale wracając do wyścigu, Rivage, bardzo trudny zakręt, szczególnie że te bolidy dosyć się trudno prowadzi, to Rivage jeszcze będzie trudniej się przejeżdżało. Prowadzi, właśnie kto prowadzi? Nigel Mansell prawdopodobnie. E, trzeci jest Andretti, nie wiem kto tam jest drugi. Szybkie zakręty. No, tutaj nie będą zbyt szybko przejeżdżane, no ponieważ bolidy, bolidy o zbyt małej aerodynamice, dodatkowo deszczyk. Więc e, prędkość nie będzie zbyt duża. Tutaj lekka kontra, zbyt szeroki wyjazd z tego zakrętu. Mm, wracając, bo mieliśmy ocenić tutaj pogodę na tym torze. No, pogoda, powiem wam, wygląda bardzo, bardzo dobrze. W dwunastce ta pogoda nie wyglądała zbyt pięknie. Ten deszcz, padający deszcz, który padał tak po prostu pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Tutaj pada, jak widzicie, pod kątem, nie wiem, stu dwudziestu, co daje taki bardziej taki realistyczną prędkość. Tutaj bus stop, lekko przyblokowane opony. Właśnie zapomniałem wam powiedzieć, że już jeżdżę na wyłączonym A B S-ie, raczej uczę się na wyłączonym A B S-ie jeździć. Ale wracając do tej pogody, spójrzcie na drogę. Jest pełno kałuż, co udowadnia nam, że to są warunki na deszczowe, na opony deszczowe. W tej grze w trzynastce ma być podobno lepiej, ma być lepiej odróżnione warunki na deszczowe opony, lepsze na warunki e, intermediat czy przejściówki, będzie to można bardzo łatwo odróżnić. E, pogoda trochę podobna z jedenastki, trochę z dziesiątki, e, jednak bardziej z jedenastki, bo do dziesiątki jeszcze daleko, ponieważ ten pióropusz, który w dziesiątce się wydobywał, e, był taki bardziej niewidoczny, powodował, że nie było nic widać, e, nie było w ogóle widać bolidów, nawet tych świateł nie było widać. Mm, trzeba byłoby się przyjrzeć, jak wygląda mm, w Formule jeden, w realnych wyścigach, jak to wygląda, czy widać to światełko, czy jednak e, chłopaki z Codemasters powinni się bardziej kierować do dziesiątki, gdzie ten pióropusz był naprawdę bardzo, bardzo wysoki i szeroki, że jak no po prostu totalnie było nic nie widać i same te warunki powodowały, że się wciskał pedał hamulca, aby no nie zrobić jakiegoś tam głupiego błędu. Mario Andretti, no zbliżamy się do Mario Andrettiego, mamy lepsze tempo. Ferrari się bardzo dobrze tutaj prowadzi, nie ma takich bardziej gwałtownych ruchów, tak jak Williamsem F W dwanaście. Tutaj próba wyprzedzenia Mario Andrettiego na tym trudnym zakręcie. Lekka kontra, jednak, jednak bolid nam tył bolidu nam się jednak uślizgnął, trzeba było skontrować. No i spowodowało to, że wypadliśmy yy, poza tor, na żwir.
Na oponach masz drobinę żwiru. Dopóki ich nie zgubisz, będziesz mieć gorszą przyczepność.
Okej, cieszę się. Ym, a jeszcze co do, do dubbingu, no nie poprawili tego dubbingu. E, początek, te intro, gdzie mamy te intro, które było zapowiedzią, trailerem do F jeden dwa tysiące trzynaście, zapowiadało się nawet bardzo ciekawie. Ten dubbing wyglądał tak e, bardziej ciekawie. Ta wymowa F jeden dwa tysiące trzynaście mm, wyglądała naprawdę bardzo dobrze, już zapowiadało się bardzo dobrze. Jednakże w późniejszych e, odcinkach, oj, lekkie przyblokowane opony, w późniejszych odcinkach zobaczycie, że ten dubbing jest kiepski. Takie błędy, jakie w tym dubbingu są popełniane, jest niemożliwe. Niemożliwe, że takie błędy można popełniać. E, polski dystrybutor, który tworzył tą grę, a był to chyba C D Projekt, mógłby się trochę bardziej zabrać e, za Formułę dwa tysiące trzynaście, czternaście już, jeżeli miała wyjść w polskiej wersji, i stworzyć e, porządny dubbing, ponieważ wymowa, wymowa e, imienia Paul Di Resta w taki sposób, jaki on to wymawia, jest naprawdę makabryczny. No ja sobie język łamię, aby wypowiedzieć tak, jak on to wymawia. Tak samo Caterham jest też inaczej wypowiada. Wy... Oj, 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 oj. Tutaj przyblokowane opony na zakręcie Rivage. Na szczęście nie wjechaliśmy na żwir, ale straciliśmy pozycję na rzecz Gerharda Bergera, naszego teamowego partnera z Ferrari. Za nami jest Nakajima, więc musimy uważać, żeby ten Nakajima nas trochę tutaj nie, nie, nie zaskoczył. Ale wracając do dubbingu, dubbing może omówimy już w trybie e, scenariusza, ponieważ tam wychodzi e, szydło z worka i zobaczycie, jak to wygląda niezbyt ciekawie. Tutaj za szeroko, za szeroko na wyjściu z tego zakrętu, kolejny wjazd na pobocze, kolejne zbieranie kamyczków na oponach, kolejne kontry. Już lepiej dojedźmy na tej pozycji piątej, dwie, dwa razy pozycji piątej chyba mieliśmy. Oj, żółta flaga! Wow, żółta flaga na zakręcie, który poprzedza nam e, trzeci sektor. Zapowiada się bardzo, bardzo ciekawie, jak widzimy na całego okrążenia kierowcy popełniają błędy, a co dopiero na dwudziestu pięciu czy pięćdziesięciu procentach.
Mm, no, zapowiada się ta gra bardzo, bardzo ciekawie. Widzimy, że kierowcy między sobą walczą. S I atakuje. E, chociaż no, tutaj tempo było bardzo, bardzo dobre. Nie wiem, czy to nie czasem było spowodowane tym, że mamy Ferrari. Wy-, wyścig wygrał Nigel Mansell. Tutaj jeszcze błąd na bus stop. Aha, no i jeszcze kolejny minus to mm, brak usunięcia tego przyblokowania, gdy wjedziemy za szeroko. No szkoda, to jest jeden z minusów. Tutaj mogliście to zobaczyć, e, bardzo często, ponieważ często wyjeżdżaliśmy poza tor. Mm, zobaczymy, no nie, to akurat mi nie przypadło, ym, te blokowanie i to jest trochę zbyt takie nieu-, nierealistyczne, no bo, y, gdy wyjedziemy za pobocze, no nie walniemy w tą barierkę z takim impetem, aby nam koła wypadły, prawda? Więc to jest trochę do dupy. Niestety Alain Prost nie dojechał w wyścigu. Mm, my dojechaliśmy na piątej pozycji i tak może zakończymy ten odcinek, e, pokazówkę, e, z Classic Edition. E, co jeszcze tutaj mamy w Classic Edition? Mamy jeszcze próbę czasową, jazdę na czas i mamy też tryb scenariusza.
Pokonaj szybsze bolidy i zdobądź pierwsze miejsce.
Na torze Brands Hatch, e, Jerez de la Frontera, Jerez de la Frontera. E, nie wiem, czy jak się kupi...
Próbuj znaleźć się na podium.
Nie wiem, czy jak się kupi...
Skorzystaj z okazji i wyprzedź kierowców Ferrari, aby zająć pierwsze miejsce.
Kurde, zamknij się, chłopie. Nie wiem, jak się kupi D L C, czy dochodzi jakieś dodatkowe scenariusze, to jeszcze nie wiem, zobaczymy. Ale wracając do, e, Classic Edition. Udana wersja menu, bardzo piękne. E, moja ocena no to dziewięćdziesiąt pięć procent, może między dziewięćdziesiąt a dziewięćdziesiąt pięć procent. Em, ja się z wami żegnam, zapraszam was już do kolejnych odcinków, jeszcze jedna pokazówka przed nami i już później rozpoczniemy tryb, e, scenariusza. Ja zapraszam na was na fanpage, zapraszam was do innych serii z Batman Arkham Asylum, z Alpha Protocol, z F jeden nineteen seventy-nine. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, cześć.